Kto z Was choćby raz w życiu nie marzył o tym, aby wylądować małym samolotem na prawie samym szczycie luksusowego hotelu w Dubaju? Albo komu nie wpadło do głowy, aby przelecieć pod trzema mostami na Wiśle w Warszawie albo wylądować na środku Sopockiego Molo? Tego właśnie dokonał nasz dzisiejszy gość, Łukasz Czepiela, pilot, akrobata lotniczy, człowiek kombo, bo nie tylko tym się zajmujesz, byłeś w swoim życiu nawet nianią, o czym zaraz porozmawiamy. Witam cię serdecznie w kolejnym odcinku intRE:VIEW w Re:view.
Witajcie.
Łukaszu, to taka sprawa, z której bardzo mocno znają cię polscy odbiorcy. To właśnie ty wylądowałeś na, prawie na samym szczycie, na lądowisku helikop- dla helikopterów na szczycie Burj Al Arab w Dubaju. Powiedz mi, długo się przygotowywałeś do tego wyczynu, bo jednak w kategoriach wyczynu trzeba to postrzegać.
Absolutnie. No jest, jest to pierwszy raz, kiedy samolot wylądował na helipadzie. Na helipadzie, który był dwieście dwanaście metrów nad poziomem morza, pięćdziesiąte szóste piętro apartamentowca, jedny, jedynego siedmiogwiazdkowego hotelu. E, także pomysł szalony sam w sobie, e, a co za tym idzie, szalony pomysł wymaga wiele, wiele przygotowań. E, także dla nas to było od pomysłu do realizacji trochę ponad dwa lata, sześćset pięćdziesiąt lądowań próbnych, odchudzanie samolotu, odchudzanie pilota, wszystko co możliwe, aby jak najbardziej przygotować się i zrobić to jak najbardziej profesjonalnie i bezpiecznie.
Udało się, sześćset pięćdziesiąt prób poszło dobrze. Pas ma dosłownie dwadzieścia siedem metrów, dobrze pamiętam?
dwadzieścia siedem metrów, czyli e, o praktycznie dziewięć metrów mniej niż rozpiętość skrzydła tego Airbusa, którego za sobą widzimy.
Brzmi nieźle, zdaje się, że najkrótsze pasy do lądowania to lotniskowce, dwieście pięćdziesiąt metrów, tak? A chyba najkrótszy pas w ogóle na lotnisku w świecie to czterysta metrów.
Tak, najkrótszy komercyjny to, to czterysta metrów. Na lotniskowcach masz liny, które cię hamują, więc to też wchodzi w inną kategorię. W sumie śmieszna rzecz, ponieważ kiedy szykowałem się do tego, zadzwoniłem do mojego dobrego przyjaciela Jimmy DiMatteo, który jest admirałem marynarki wojennej w, w Stanach i zapytałem się: Jimmy, masz tyle lat doświadczenia latania na lotniskowcu, chcę się przygotować do czegoś podobnego. A on mi powiedział, jesteś szalony, bo jak podchodzimy na lotniskowiec na F osiemnaście, to mam fotel katapultowany i mam liny, które mnie zatrzymają, a ty tam nie masz nic.
Ty tam nie masz nic, tylko i wyłącznie zatokę pod sobą, piasek, trochę, trochę luksusowych hoteli. No dobrze, ale musiałeś w pewnym momencie wpaść na ten pomysł, prawda? Jak to się zaczęło w ogóle? Skąd ten pomysł dość szalony i nie pierwszy też w twojej karierze?
Wiesz co, jak to często ewoluuje. E, najpierw zrodził się pomysł lądowania na molo w Sopocie. E, zawsze chciałem wylądować e, w centrum miasta jakiegoś polskiego, ale po przeszukaniu pe-, dużych miast, które są dość popularne. No stwierdziliśmy, że tam jest tyle zanieczyszczeń spowodowanych lampami, drutami wysokiego napięcia, czy tam średniego telefonicznymi, że absolutnie odpadło na miasto. I na, na którejś z imprez z kolegą żeśmy stwierdzili, a w sumie czemu nie na molo? No i czemu nie na molo? Poszedłem z tym pomysłem do, do kolegów z Red Bulla, rzuciliśmy to, kilka telefonów później już byliśmy zaanonsowani u prezydenta Sopotu, który powiedział pewnie róbmy to.
Fajny pomysł.
I tam to też było ponad rok pracy. Ja się śmieję, że akurat żeby wylądować na molo, waga papierologii, jaką musieliśmy osiągnąć od Urzędu Lotnictwa, Urzędu Morskiego, kąpieliska, konserwator zabytków. Wszyscy musieli wyrazić zgodę. Tam, tam, tam było setki osób zaangażowane w, to, w ten projekt. No jak wylądowaliśmy, to samolot, którym lądowałem, ja się zawsze śmiałem, że to jest samolot typu S T O L, Short Take-Off Landing. Um, ja mówiłem, że to jest samolot, śmigłowiec dla biednych ludzi. I tak w sumie zaczęła we mnie kiełkować ta kwestia, że to jest śmigłowiec. No i w którymś momencie stwierdziliśmy, dobra, skoro już mamy śmigłowiec, dlaczego nie zrobimy z tym samolotem śmigłowcowego projektu i nie wylądujemy na helipadzie? E, poszliśmy z tym e, do, do kolegi, który pracował w Red Bullu, mówiłem, słuchaj Wojtek, mamy taki pomysł.
Stopniowanie napięcia niemalże, tak od, od molo aż po jeden z najsłynniejszych chyba helipadów świata.
Absolutnie. I, i, i na początku szukaliśmy helipadu jakiegoś w Polsce, ale po, ponieważ okazało się, że większość helipadów w Polsce jest e, dla L P R-u, Lotniczego Pogotowia Ratunkowego. Przecież nie będziemy zamykać szpitala, żeby zrobić stand, prawda?
Raczej, raczej bym się im nie wtrącał w pracę, tak.
E, no to jak już musimy wyjść poza granicę, no to albo grubo, albo wcale, więc, więc Wojtek chwycił za telefon, tak, i no zepsuliśmy internet.
Czyli poszło grubo.
Ja na sam, po lądowaniu, ja na same wiadomości odpisywałem ponad dwa tygodnie e, tylko na Instagramie, a, a z tego co się orientuję, no to planujemy osiągnąć, czy nawet już jesteśmy w pobliżu miliarda wyświetleń e, wszystkich filmów z tego projektu.
Na co dzień zajmujesz się czymś bardziej przyziemnym, chociaż nie, to złe, źle, źle powiedziane, jednak nadziemnym, powietrznym, podniebnym, czyli pracujesz w Wizz Air, w liniach lotniczych Wizz Air, czyli na co dzień wozisz pasażerów w sumie powietrznymi autobusami, między innymi właśnie Airbusami. Jeden z nich stoi za nami, rozmawiamy w hangarze obsługującym samoloty, maszyny linii Wizz Air w Katowicach. To twoje naturalne środowisko pracy. Tutaj właśnie przygotowują się te maszyny, do których, do których później ty wsiadasz i lecisz ludźmi dalej w świat.
Absolutnie, tutaj spędzam mniej więcej jedną, część, jedną trzecią miesiąca. Pracuję w Wizz Air na pół etatu i mam bardzo dużo szczęścia, że Wizz Air również idzie mi bardzo na rękę i pozwala mi pracować tylko to połówkę etatu.
Mniej więcej sześćset siedemset godzin rocznie spędzam w takim oto samolocie i ja się zawsze śmieję, czy ktoś się pyta, czy to jest nienudne i tak dalej. To jest latanie liniowe pomogło mi bardziej uporządkować latanie sportowe, a latanie sportowe mam nadzieję, że daje mi skills, których nie będę nigdy musiał potrzebować w samolocie liniowym, ale gdyby przyszła jakaś sytuacja awaryjna dość mocna, no to, to, to uważam, że no, robiąc setki korkociągów i tak dalej, będę, będę w stanie zachować, może nie chodzi o same umiejętności, ale będę w stanie zachować zimną krew, tak, i, i sobie poradzić z jakąś tam sytuacją awaryjną.
Poradzisz sobie. Zimną krew. A jak, jak to wygląda w ogóle w takim, wiesz, codziennym jakby ujęciu? Nie wiem, przychodzisz do pracy w Wizz Air i patrzysz na grafik i mówisz do kierownika, szefa zmiany, że sorry, w czwartek nie mogę, bo akurat ląduję na helipadzie w Dubaju. Jak to wygląda? Jak godzisz te rzeczy? Jak Wizz Air ci na to pozwala? To trochę też przy pół etatu pewnie możliwe, ale jak to wygląda?
Dość często na początku sezonu albo nawet końcem roku mam już większość roku zaplanowane, więc wysyłam taki ogólny grafik do, do naszych planerów, e, którzy układają grafiki do, do latania na Airbusie. Oni wiedzą, że na przykład w marcu nie będziemy dwa tygodnie, bo jestem akurat w Dubaju lądując na helipadzie, a następny projekt mam w październiku, a w Rotterdamie będę znowu siedział dwa tygodnie. I oni są w stanie wtedy mniej więcej wstępnie zaplanować i na około sześć tygodni przed planowanym rozpoczęciem kolejnego miesiąca już wtedy musimy dograć dokładnie e, mój grafik, ponieważ planerzy muszą, no nie jestem jedynym pilotem w tej bazie i muszą poukładać wszystko dookoła tak, aby każdy z nas był zadowolony, aby koledzy też dostali swoje urlopy, no bo, bo nie jestem najważniejszą osobą w tej firmie.
Zostać pilotem akrobatą, ale też w ogóle pilotem nie jest chyba łatwo. Powiedz, jak się zostaje pilotem Wizza, zwłaszcza w twoim przypadku, gdzie zdaje się w twojej biografii są nawet takie elementy, jak to, że byłeś nianią w Wielkiej Brytanii. Powiedz, jaka to była droga?
Wiesz co, e, tak naprawdę realizacja pasji przez ostatnie trzydzieści cztery lata. A jako sześciolatek tata wziął mnie na pokazy lotnicze, zobaczyłem pokaz akrobacji i stwierdziłem, że to jest jedyna rzecz, jaką chcę robić. A później co weekend jeździłem na lotnisko, spędzałem tam długie godziny myjąc samoloty, aby ktoś po prostu mnie zabrał. W wieku szesnastu lat zacząłem latać na szybowcach. Później po maturze, e, znaczy taki czas, że wiesz, e, kwestia wyborów, nie? Gdzie iść, co robić. Miałem trzy wybory. Albo armia, albo Politechnika Rzeszowska, albo wyjechać zarobić. Armia nie brała ludzi, byliśmy, mieliśmy za dużo po wstąpieniu do NATO. Politechnika Rzeszowska trzeba było mieć licencję pilota, która kosztowała za dużo. Więc stwierdziłem, że wyjadę do Anglii, zarobić trochę pieniędzy. No ale że nie byliśmy jeszcze w Unii Europejskiej, nie było to tak łatwe jak teraz. Stwierdziłem, że wyjadę jako niania do, do dzieci. No i przez rok pracowałem jako niania, a kiedy dzieci były w szkole, biegałem na lotnisko i pracowałem jako mechanik lotniczy, zarabiając na to podstawową licencję.
Wiesz co, w Anglii latałem przez osiem lat e, i zdobyłem wszystkie papiery właśnie pilota zawodowego. E, wyszkoliłem się do, do, do licencji A T P L i któregoś dnia mój e, serdeczny kolega Sławek zaprosił mnie tam na, na jakąś imprezę w Warszawie. E, I po tej właśnie imprezie, wracając do Londynu, czytałem książkę na temat latania, a pasażerka siedząca obok zainteresowała się bardzo tym, co czytam. E, zapytała, czy jestem pilotem, oczywiście stwierdziłem, że tak. Dwie godziny przegadaliśmy w samolocie, a po wyjściu w Londynie wręczyła mi swoją wizytówkę i okazało się, że jest to szefowa działu H R z Wizz Aira. <laughs> Zaprosiła mnie na interview i praktycznie pół roku później już przeszkalałem się, aby latać, latać tym oto Airbusem.
Jak latasz sportowo, akrobacyjnie, no to w sumie bez pasażerów, natomiast na co dzień wozisz tych pasażerów, latasz z nimi. Czasem zdarza się, że ktoś cię rozpozna albo ktoś wie akurat na pokładzie, że steruje tym Airbusem taki, taki w sumie znany człowiek.
Absolutnie, bardzo często. Prawie ostatnio na każdym locie. Najśmieszniejsza sytuacja była, ponieważ ja uwielbiam szerzyć pasję do latania i mam nadzieję, że kiedyś przyjdzie dziecko, które zainspiruje się tym, że wpuściłem go do kokpitu. Ja nigdy nie odmawiam, jeśli ktoś po lądowaniu chce sobie przyjść, zrobić zdjęcie, uścisnąć rękę i tak dalej. Najczęściej dzieci. Po lądowaniu na, na helipadzie mój pierwszy rejs to była Abu Dhabi, więc wiadomo, lecimy w znane miejsce.
Z Katowic. Z Katowic, tak.
Tak, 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 lecimy z Katowic do Abu Dhabi. Przychodzi szefowa pokładu i pyta się: Łukasz, są, jest kilku pasażerów, którzy chcieliby sobie z tobą zrobić zdjęcie, bo tam słyszeli o tym lądowaniu. Ja mówię, dobra, to przyszli do kokpitu. Jak się odwróciłem do tyłu <laughs> i zobaczyłem kolejkę ludzi, to ja musiałem wyjść na kabinę, bo opóźnilibyśmy samolot, jakbym każdego chciał wpuścić.
<laughs> To był Science.
Także to było mega miłe, mega zaskakujące. No i tak, prawie praktycznie na każdym locie mamy kogoś, kto, kto chciałby przyjść i to jest, to jest mega miłe.
Powiedz mi, jak to wygląda pod kątem marketingowym? Mówisz miliard wyświetleń, pewnie zanim ten wywiad nam się jeszcze dobrze zestarzeje, tych miliardów może być więcej. Jak to wygląda pod kątem takiego twojego spojrzenia na marketing sportowy? Czy tego typu wyczyny, rekordy, bicie kolejnych jakichś wyśrubowanych parametrów to jest taki marketing nowych czasów? Już nie standardowa reklama, tylko faktycznie viral wpuszczony w sieć. Jak czujesz się jako tego typu, gwiazda tego typu marketingu?
Wiesz co, ja od wielu lat buduję swój brand. To jest, zaczęło się od latania zawodów akrobacji sportowej, później byłem jako pierwszy Polak w wyścigach Red Bull Air Race, jako pierwszy zdobyłem tytuł Mistrza Świata w tych wyścigach. Później zaczęliśmy właśnie od latania pod, pod mostami. Z kroku na krok budujesz coraz większy brand, buduję markę Czepiela. Ta marka pozwala mi szerzyć, promować lotnictwo, pozwala wszystkim moim partnerom, takim jak Red Bull, Porsche, Varta, Garmin czy Wizz Air, również pokazywać siebie. I, i nie robimy tego nachalnie. Wiadomo, ile razy można oglądać reklamę proszku do prania w telewizji czy jakiejś pasty do zębów. Tutaj, robiąc fajne wyczyny, pozwalamy wyjść na świat moim partnerom, a oni pozwalają mi realizować swoje pasje. I to, to jest, wiesz, każdy, każdy jest zadowolony, nie? Ja, ponieważ mam bardzo zaufaną grupę ludzi, z którymi pracuję, którzy pozwalają mi finansować szalone pomysły, a oni dzięki temu, że pozwalają mi realizować te, te szalone pomysły, mają fajny brand exposure na, na, na cały rynek. Tak.
A jak wygląda kwestia, nie wiem, technologii, których się używa przy tego typu wyczynach? Czy to, że wszystko, jak również lotnictwo ewoluuje w kierunku coraz bardziej stechnicyzowanym, czy to ma jakieś przełożenie na twoje poszukiwania, na twoje bicie, przekraczanie kolejnych jakby granic, rekordów? Jak to wygląda, jeśli chodzi o ten kontakt właśnie z technologią?
O, technologia jest bardzo ważna. Gdyby nie to, że zastosowaliśmy najnowsze materiały z, węgl- z włókna węglowego przy samolocie, udało nam się go odchudzić o siedemdziesiąt kilo. siedemdziesiąt kilo w samolocie, który waży czterysta, to jest ogromna różnica. Każde kilo powoduje kilka centymetrów dłuższe lądowanie, nie? Także e, nowoczesne technologie pozwoliły nam ma- maksymalnie odchudzić samolot, a co za tym idzie, e, sprawić, że to lądowanie było bezpieczniejsze.
Mhm. Czyli te mm, coraz większy postęp techniczny trochę też będzie ułatwiał tobie, czy tobie podobnym przekraczanie kolejnych granic? Jak to będzie?
Absolutnie. No, Im, im nowsze materiały, im większe moce silników, tym bardziej szalone rzeczy będę w stanie zrobić z akrobacji, ale również bezpieczeństwo. Samolot będzie lżejszy, więc teraz na przykład wszyscy pytają, czy miałem spadochron lądując na Burj Al Arab. dwieście metrów. No, nie zdążyłbym wyskoczyć. Są spadochrony balistyczne, które wystrzeliwują rakietę, ale to jest trzydzieści kilo. trzydzieści kilo, jak odchudziliśmy go o siedemdziesiąt, no to prawie całe to nasze odchudzanie e, zostałoby wrzucone do śmietnika.
Tak.
No ale im bardziej odchudzimy samolot, tym więcej będziemy w stanie zastosować też systemów bezpieczeństwa i być może na, na przyszłe projekty zastosować taki B R S. No ja, ja spoglądam w przyszłość bardzo tak, tak, jak najbardziej.
Z ufnością, tak. Okej, bo też pytam o tą technologię, bo czy nie weźmiemy przykładu choćby, nie wiem, Baumgartnera, skoku ze stratosfery na powierzchnię Ziemi, czy nawet popatrzymy na Airbusa trzysta dwadzieścia jeden Neo, który no, bije kolejne rekordy, jeśli chodzi o dystans, dlatego że jest właśnie lżejszy, bardziej nowoczesny, bardziej technologicznie zaawansowany, to może też nadchodzą trochę czasy, kiedy ciebie zastąpi na przykład maszyna. Już to, gdzie tak troszeczkę można też o tym pomyśleć, że mogą to być czasy autonomicznych samolotów, a co za tym idzie automatycznych rekordów?
Wiesz co, ja mam nadzieję, że ja dolatam do emerytury, <laughs> a później niech się dzieje, niech się dzieje co chce.
Jeszcze trochę zostało.
Natomiast zobaczmy na rozwój lotnictwa. Jeszcze dwadzieścia, dwadzieścia parę lat temu w kokpicie dużych samolotów było cztery osoby. Był kapitan, pierwszy oficer, nawigator i inżynier pokładowy. Najpierw został wyeliminowany inżynier pokładowy przez nowoczesne silniki i monitoring dużo lepszy.
Maszynerię, tak.
Później wyjechał nawigator. Zostaliśmy już tylko we dwóch. trzysta dwadzieścia jeden, w ogóle samoloty serii Airbus trzysta dwadzieścia, jak mamy zamglenie poniżej trzystu metrów, obowiązkowo już mamy autoland, nie? Czyli żaden z nas nie dotyka w ogóle sterów e, przy lądowaniu, aż do zatrzymania prawie samolotu, więc samolot jest w stanie wylądować sam, zatrzymać się na pasie.
Ląduje sam, tak.
E, także ta automatyka idzie w tak zawrotnym tempie, że na pewno niedługo będzie tak, że będziemy tylko siedzieć tam i będziemy nie pilotami, a operatorami, ale myślę, że siedzieć tam będziemy bardzo długo ze względu na ufność ludzi do, do, do maszyn.
Tak.
Każdy e, myśli, że dobra, jak się coś jednak zepsuje, no to miejmy kogoś, kto tam przejmie. E, pomimo tego, że na przykład no, osiemdziesiąt procent wypadków jest spowodowana przez pilotów, ale dalej jest to bardzo zaufany e, zawód i ja myślę, że szkolenia, jakie mamy, ten, ten trend bardzo spada i no, przydajemy się jeszcze długo.
Rozmawiałem z Andrzejem Bargielem, człowiekiem, który zjechał jako pierwszy w zimie z K dwa na nartach i on roztoczył mi taką wizję w jednym z właśnie wywiadów intRE:VIEW, że za jakiś czas być może to roboty będą wspinać się na góry, nosić plecaki za alpinistami. Taka trochę przerażająca wizja, gdzie będzie w takim miejscu, w takim razie miejsce dla takich właśnie pasjonatów i takich rekordzistów jak wy.
Wiesz co, no zawsze, ja myślę, że to jeszcze bardziej otworzy dla nas e, okno, no bo roboty zaczną ustanawiać jakieś tam rekordy, ale to, to się szybko znudzi i to będzie właśnie miejsce dla, dla mnie, dla Andrzeja, żeby wyjść i pokazać nowe rzeczy i pokazać, że potrafimy być lepsi niż roboty. A, a Andrzeja uwielbiam, znam go osobiście, spotkaliśmy się wiele razy i mam nadzieję, że kiedyś może też razem zrobimy jakiś projekt.
No to by było dobre, czyli może zobaczymy cię zjeżdżającego na nartach z K dwa albo jego za sterami, za drążkami samolotu.
A myślę, że bardziej to ja lądujący samolotem albo zostawiającym go na szczycie góry i tak.
O właśnie. To by było, to by było dobre. Łukaszu, bardzo, bardzo serdecznie ci dziękuję. Myślę, że to była bardzo fajna i ciekawa rozmowa dla nas, dla wszystkich odbiorców, czytelników i widzów Re:view. Za nami Airbus, którego pewnie niebawem wsiądziesz. On się dzisiaj udaje w jakieś miejsce, nawet nie wiem dokładnie w jakie, zaraz sprawdzimy. Ty pewnie za kilkadziesiąt godzin też gdzieś wystartujesz.
Na Teneryfę zapraszam.
Na Teneryfę. Bardzo serdecznie dziękujemy. Cieszymy się, że taka fajna też kooperacja między tyloma brandami zachodzi, że takie rzeczy są coraz bardziej możliwe. Zapraszamy Was na kolejne wywiady z cyklu intRE:VIEW, a naszym, ale przede wszystkim waszym gościem był dzisiaj Łukasz Czepiela. Pilot to mało powiedziane. Myślę, że bardzo wiele przymiotników i określeń moglibyśmy to do Łukasza zastosować. Także jeszcze raz jeszcze dziękuję i mam nadzieję do zobaczenia w przestworzach.